Siemka, ja jestem Trioted, a to jest następny odcinek z NieR Automata. To już chyba będzie 13. odcinek, jak dobrze kojarzę, albo nie, 13. Wait. 13 albo 12. Nie, 13, dobrze mówiłem. I lecimy z misją główną. I tam coś jest. Mieczyk! How nice, give me that. Czemu mi to ucieka? A. Dobra. Ale chcę sobie zobaczyć tą broń. Sprawdźmy tak. To może być ciekawe. Bo to jest chyba ta broń, która była na początku gry.
Oh, 2B, hello. Are you ready to go? The machines who seek to form an alliance with my village are hiding out here. Still, you should probably be careful. We machines can be rather unpredictable.
Even you?
In truth, yes. Now that we're cut off from the network, we no longer share data with each other. We can speak, of course, but I find that language contains many ways to hide one's true intentions.
It certainly does.
Dobra. Dobra. Misja, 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 misja.
You enter the domain of God.
We have come to know the existence of God.
Maszyny sobie zrobiły... Czy w sensie kult, o.
Down this corridor, if you would.
Miejsce kultu. Ale maszyny. One się chyba chcą się zachowywać jak ludzie. Zresztą osady zakładają... Tamta jedna matka miała dziecko w cudzysłowie. Ten król w tym... Jak się to nazywa? W zamku. W lesie. Też był dzieckiem. Też w cudzysłowie. Oni go czcili.
This all seems pretty shady if you ask me.
So why are you still here?
Well, I brought you this far, didn't I? <clears throat> It's my duty to see this through to the end.
Appreciated.
Więc czyżby maszyny miały uczucia i chcą się zrobić na podobieństwo ludzi? Tak jak na przykład Adam i Eve.
That door leads to the sanctum of His Grace.
Bo w sumie oni
I yearn for His grace to lighten path for
też są maszynami.
May hardship and conflict be forever banished. Once I accepted God into my heart,
Tu się coś odwali jak nic. Za dużo maszyn, za dużo pochodni. Tu się coś odwali.
Hello. My name is Pascal. I'm here to discuss the peace treaty.
His wondrous grace has become a god. His wondrous grace has become a god. His wondrous grace has become a god. We as well shall become as gods. We as well shall become as gods. All of you shall become as gods. All of you shall become as gods. All of you shall become as gods. We'll all die together and become as gods.
Nie podoba mi się to. Mówienie, że wszyscy mogą
Damn it!
I was right. This is shady.
stać się bogami.
Fascinating, though. I've never seen Machines with such unique perspectives.
A mogę sobie zmienić poda?
I wonder if there's a way to collect.
Less talk, more running. 2B to bunker.
Dobra.
We've had a run-in with hostile machines in the abandoned factory. We need an immediate escape route.
Communications are currently unstable.
Loop a distress signal.
Affirmative.
Damn it!
You also must die and become gods. The afterlife is wonderful.
Death brings final tranquility.
Die and become gods.
Let us become gods together.
A ja się miałem bawić tym.
We shall become gods. We shall.
Kompletnie nie ogarniam, co tu się dzieje.
2B, the door on the other side of the room just opened. Let's check it out.
Dobra, zaraz, najpierw sobie zobaczę, czy tu nie ma nic ciekawego. Wyłącz mi auto namierzanie. Nie, żadnych chipów ciekawych tu nie ma, ale to jest takie typowe miejsce kultu fanatycznego. Znaczy nie wiem, jak wygląda typowe miejsce kultu fanatycznego, ale mówienie, że wszyscy mogą stać się bogami, raczej w porządku nie jest. Do windy! Szczerze wolę swoją włócznię.
Whoa, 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 whoa! 2B! It's me, 9S!
9S?
I hacked into this machine from the bunker. I'm controlling it. I'm gonna break into this factory systems and get you out of here. Don't do anything too reckless, 2B. We'll meet up later on.
Appreciated.
O, sklep! Nie, nic ciekawego. Albo coś w rodzaju sekty może to jest? W sumie też by się mogło zgadzać. Bo niektórzy naprawdę wierzyli, a teraz jak doszło do tego, że inne maszyny zaczęły mówić, że mogą stać się niczym bogowie, to mogłoby się zgadzać, że to jest jakaś sekta.
Gdzie ja jestem? Tu jestem, dobra. Tu mogę wejść? Tak, tu jest save point. Ja go sobie odblokuję w razie W. Ale nie będę sobie zapisywał.
The connection's too unstable to use the transporter.
Dobra. Można cisnąć dalej. <clears throat>
We shall become gods! You shall also become gods. Everyone shall die and become gods.
<laughs> Oni są silniejsi niż te podstawowe takie maszyny. Fuck, bym dostał. Oh shit! Nie, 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 tam się nie wybieram.
Aha! Dobra.
2B, keep going straight.
Uff.
Will do.
To było emocjonujące.
Dying won't make us gods.
No to w sumie racja, umieranie nie sprawi, że będą bogami.
Gods, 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 gods. Machines, people, androids, every one of them
To mi przypomina taką pewną religię odnośnie związaną z samobójcami, ale nie będę mówił, bo jeszcze mi YouTube założy, każe usunąć ten i będę miał problemy. Ale wszyscy wiedzą, o co chodzi raczej. Skrzynku. Gimme that, gimme that skrzynku. Animal bait. Chipy, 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 autoheala. Fuck! Ale dostaję tu po dupie, bez kitu. Nie, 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 nie. No, próbuję się przedrzeć, halo. Nie tu, tylko tu. Dobra, tam czy tu?
The door's open. Keep moving.
Jeszcze zobaczę, czy tu coś jest.
All right.
Tu się nie dostanę, to potrzebuję zhakować. I skąd wiem, że zhakować? Widziałem. Na YouTube jest pełno filmików odnośnie hakowania w Nierze. Ale to jeszcze nie teraz. Mogę z nimi pogadać? Co się ze wszystkimi stało? A to mam wkliknąć. Ja myślałem, że trzeba czekać. Ale jak widać, niektóre maszyny się opamiętały z tego takiego swojego, jak się to nazywa? Fanatyzmu, o. No, open. Tu też mam coś kliknąć, czy to pojedzie samo z się? Pojechało samo z się. Oż kurwa! Mogłem go nie zabijać. Czy można go traktować jako mini-bossa? No, padaj. Rzuć mi coś fajnego, proszę cię. O, level up. Down attack up. Czy ja wiem? Dobra. Tu coś jest? Nie, tędy raczej nie mam iść. Jest mapa?
Ta zajebista mapa. Raczej do góry. Wait, czy ja już tu nie byłem? Tak, ja tu byłem. Ech, tej lokacji idzie się tak pogubić, że masakra. Nie tu, tu. Czyli nie tam miałem iść, tylko tu, tak? Chyba tak. Tak, tu mnie jeszcze nie było. Ała! Pieprzony samobójca. Dobra.
Why do you flee from us? Don't you see? You can become gods now.
A fuck!
A mną przerzucają. Ja pierdulę, jeszcze nic nie widzę przez tą jebaną parę. Nie ma!
No. Please, don't kill me.
Rejoice, you have all been chosen.
With your death, you will become gods.
Somebody help us.
Mam wrażenie, że przydałoby się ulepszyć broń. Nice. Dobra. I teraz gdzie? Tu nie, to jest zablokowane. <clears throat> Ajajajajaj, nie ma, nie ma. Can I spuścić mu pieł... I can't spuścić mu w piełdoł. Chociaż... Dobra, I can spuścić mu w pierdol. On by mnie wkurwiał. No już tak nie żygaj tym, no. Start this socket. Tam było coś ciekawego. O, ciało androida. Drop rate. Nie, chujostwo. Przynajmniej, nie, znaczy może nie chujostwo, ale mi nieprzydatne.
Exit route secured.
Thanks.
Dobra, ale chcę otworzyć to, suń dupę. No, suń się, Pascal!
Nie ma bicia w to. 25 minut. Niby mógłbym tu zakończyć. I chyba tak zrobię. Także w sumie 25 minut odcinka jest, więc no. Także ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Czekajcie na 14 odcinek, o ile dobrze liczę. Z Niera. Do zobaczenia i na razie.